Szczęść Boże, witajcie. Dzisiaj w Ewangelii słyszymy, jak święty Piotr się czegoś tak bardzo wystraszył, że aż Pan Jezus musiał mu powiedzieć: nie bój się. Czego wystraszył się Piotr? A czego wy się boicie? Może boimy się po prostu ciemności, może ktoś się jeszcze boi jakichś potworów pod łóżkiem, albo boi się zostać sam. Ale wiele naszych lęków może dotyczyć przyszłości. Czy będę w przyszłości szczęśliwy? Mogę na przykład bać się, że w jakimś ważnym momencie życia dla mnie ktoś mnie wyśmieje. Albo mogę bać się, że mój przyjaciel, z którym jakoś wiążę swoją przyszłość, znajdzie sobie innego, lepszego przyjaciela czy przyjaciółkę. Mogę się bać, że nie wypadnę tak dobrze, jakbym chciał na klasówce z matematyki czy polskiego. Czego wystraszył się Piotr? On wystraszył się swojej przyszłości z Jezusem. Wystraszył się tego, że nie jest godzien być razem z Panem Jezusem, bo jest za mało święty, ma za mało wiary, a za wiele wad. Przestraszył się świętości Pana Jezusa. Pan Jezus już wtedy chciał, żeby Piotr był pierwszym papieżem, był głową Kościoła. A Piotr już na początku mógł, jak to się mówi, dać nogę, uciec. Przestraszyć się tego, że nie jest godzien być tym, kim chce uczynić się go Jezus. Przestraszył się swojej przyszłości z Jezusem. Kiedyś zwiedzałem Bazylikę Świętego Piotra w Rzymie. Jest tam taki wielki posąg Świętego Piotra na tronie, jako głowy Kościoła. On siedzi i wystaje kawałek jego buta ponad ten podium. I na wysokości to jest 1,5 metra, ten koniec buta. I pielgrzymi z całego świata, gdy podchodzą tego posągu, to całują ten posąg właśnie w koniec tego buta. Pomyślałem sobie wtedy: Piotrze, czy ty, skromny rybak z Galilei, przypuszczałeś, że za 2000 lat z całego świata będą ludzie przyjeżdżać, aby pocałować twój posąg w koniec buta? A ty chciałeś uciec od razu na początku, bo przestraszyłeś się swojej przyszłości z Panem Jezusem.
Może gdy czasami będziesz myślał o swojej przyszłości, to spróbuj zobaczyć, że nie będziesz w tej przyszłości zdany sam na siebie. Twoja przyszłość, jeśli tylko na to pozwolisz, będzie w ręku Pana Jezusa. Jeśli pozwolisz Mu tylko kształtować swoją przyszłość. A wtedy, tak jak w przypadku świętego Piotra, będzie to najpiękniejsza przygoda Twojego życia. Szczęść Boże.